Cześć! Nazywam się Karolina. Dzisiaj będę nagrywać filmik pod tytułem Zabawa ze smokiem Spikiem. Taki jest odcinek. Dziś Spike bawi się w kuchni. To cztery dni my nie nagrywali. Widzicie, jaka akcja była z telefonem, że wpadł nam, troszkę nam się polał wodą. I mieliśmy nieco akcję ostatnio. No i przez te cztery dni w ogóle my nie nagrywali. Prawda, Spike? Prawda, ale za to sobie odpocząłem od nagrywania.
Znowu jest mi zimno.
No to się cieszę, że odpocząłeś sobie. No to teraz jedz.
Mama, buzi.
Tylko coś nam chyba słabo widać. O, dobrze, że Spike to zauważyłeś. O, teraz dobrze, no bo wcześniej było widać od, odbicie światła.
Tylko musimy się pierwsze umyć, kotku.
Już? Już, zjadłem. Dobre. To co teraz robimy? Małpę. Uuu, tej małpy jeszcze nigdy tu nie widziałem. No nie widziałeś. Dlatego ona nie występowała nigdy, bo miała wyczerpane baterie. Po prostu słabo śpiewa, a teraz nam śpiewa. I możemy zrobić imprezkę taką na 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 na. Właśnie tak śpiewa. Taka jest melodia. No to wam pokażemy małpę. Tak ta małpa wygląda. Nieco ona jest duża i niestety no tak nieco jej nie będziecie widzieć. To ona wam usiądzie i tak wam zaśpiewa.
Herbata. No co masz herbatę? Tutaj raz woda. Ręcik, ręcik, ręcik.
Tak ta małpa wystąpiła, ma nowe baterie i dlatego śpiewa nam tak dobrze tą piosenkę. No to małpa sobie już siedzi tutaj. I teraz będziemy śpiewać z Rainbow Dash, jak to zawsze. Prawda, Spike? Tak! Pamiętam, jak śpiewamy codziennie z Rainbow Dash. Przez te cztery dni my nie nagrywaliśmy. Tak, no bo była akcja. My nie nagrywali. A teraz jest wszystko w porządku. To się cieszymy słodkim i fajnym nagrywaniem. No to teraz śpie... no to teraz śpiewamy z Rainbow Dash teksty. No, dziękuję, Spike, że przypomniałeś, bo bym zapomniała.
O tak, teraz cię widać. I śpiewamy! Ekipa rozśpiewana. Uuu, ekipa. No. O, my ekipa rozśpiewana. Życie potrafi wpędzić ból. Po drodze skręcił w stronę twój plan. Nic tylko tłuc głową prosto w mur. Marzenia była gęsta mgła, lecz każdą mgłę w końcu zniecie wiatr wybierze kompas na nowy kierunek i żagli biel znów ujrzy cały świat. Najwyższy czas, hej, żeby być super. Super wszyscy jesteśmy super, su, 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 super wszyscy jesteśmy super. Dasz radę, bo razem, razem zawsze raźniej. Czasem gęsty leje deszcz, mur czarny goni wiatr, lecz hen wysoko znajdzie słońca blask. Więc kiedy boisz się, to wsparcia szukaj w nas, bo w grupie burza nie jest taka zła. Dasz radę, bo razem, razem zawsze raźniej.
Marysia, mama już ma świeże ubranka do kąpania przygotowane. Chodź, umyjemy szybko.
A gdy jesteśmy razem, to światło wzruszy tysiąc skał, tu miszczą zatrzyma skwał, uciszy huki morskich fal. Gdy jesteśmy razem, wyraźna przyszłość staje się i jaśniejszy każdy dzień. Czuję to, czuję to, kolorowi jak tęcza. Przyjaciele to największy skarb. Kolorowi jak tęcza. Tylko z nimi mogę podbić świat. Mój mały kucyk, mój mały kucyk. A, mój mały kucyk, z nim ja przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń jaki dzień i noc. Kucyku, blask magii nie otuli dziś nas.
Wielka gala, dajemy czadu. Znów tylko chwilkę, że jestem gwiazdą cyrku i model mocnym śnie się pobawi obok mnie. Na figle pod chmurami słońce oglądali i wierzę w to, że zjawią się na wielkiej gali. Oto dwa dziś świat, jadę ze sali, marzenia z dawnych lat spełniały się na gali, wielkiej gali. Uff, daliśmy czadu pięknego, tak jak na walentynkach, tak samo. No to teraz czytamy komiksy Marvela, Hulka! Uff, doczekałem się, Hulk! No, będzie Hulk. No, teraz komiksy Marvela czytamy. Czytamy te komiksy Marvela o Hulku. I w końcu, Spike, doczekałeś się Hulka. Widzisz? Hulk! Tylko to nie jest ten Hulk, co ci się tak podoba. Będzie on jutro. Ten będzie jutro. Spike, a czemu się obracasz? Co, oglądasz się za Hulkiem? Nie ma tam Hulka. Nie ma Hulka dzisiaj, nie ma. Wiesz, tam jest Hulk. Nie obracaj się, bo Hulka nie ma. Tam są dinozaury, wiesz? Dinozaury mojego kolegi. No to czytam. Miał też z tego jakąś ponurą sy, sy, saty, satysfakcję. Jakby patrzenie na to, jak ludzkość sama się niszczy, w jakimś sposób potwierdziało, potwierdziało opinię, którą miał na niej, na jej temat od bardzo dawna. Hulk miał gdzieś, że pierwsze biomy, byardywania były skutkiem działań tere, T R R O R terrorystów bez upoważnienia rządu. Miał gdzieś, że nikt nie chciał wojny, ale odwet, odw, ale odwet był jedyną możliwą odpowiedzią. Miał gdzieś, że wszystko wymikn- wymiknęło się spod kontroli. Miał gdzieś kolejne ginięcie milo, miliony niewy, niewinnych. Miał gdzieś, że pozostali obrońcy ludzkości ginęli w tym wybuch, w, w tych wybuchach, podobnie zresztą jak ich zło, złowro, zły owy, złowrodzy przeciwnicy, bo przecież nuk, nuklearny holo, hyoliokaust nie odróżnia dobrych od złych. Tylko dwóch spraw nie miał gdzieś, tylko dwóch. Chciał być najsilniejszy i żeby go zostawiono w spokoju. Przeczytaliśmy dzisiaj tylko tyle. W końcu o Hulku. To ci przeczytaliśmy tą stronę i tą. Jutro będziemy czytać tą stronę i tą. Jutro Spike się przygotuj, bo jutro ten Hulk, co ci się tak podobał, pamiętasz? Pamiętam.
I to był nasz cały filmik. Teraz będą pozdrowienia naszych widzów. Pozdrawiam Miłosza, pozdrawiam Gabriela, pozdrawiam Mateusza, pozdrawiam moją koleżankę Julkę, pozdrawiam mojego kolegę Karola, pozdrawiam mojego kolegę z klasy Kamila Bukę, buziaki dla ciebie. I pozdrawiam również Sylwka Hanusa i pozdrawiam moją kuzynkę Anetę. To były pozdrowienia naszych widzów. Jeśli wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał.